Pięć. Z nami trener drużyny gości Ivica Skelin i zawodnik Trevor Thompson. Coach, your first. Uh, that was tough game. Please say a few words about, about your opinion on th this game.
Yes. Very tough game. Congratulations to both teams. They gave a maximum, all the players. At the end, we have been a little bit more lucky, I would say. We made some shots, home team didn't. And that's uh, decided. So really, really few details. It's a, it was a game on one ball, one possession.
You say a few details. Uh, in your opinion, what was the key, the one?
I think that, uh, that uh, we, we played good defense, not in the beginning, but the rest of the game. We played very good defense, and I think that our pick and roll game was uh, deciding. That I think that we had a lot, we create a lot of easy baskets out of that.
Trevor, your opinion?
I think it was a um, just a humongous team effort. Um, Coach really got us got on us in the beginning with uh, playing harder and being more together on defense. And I think that we took his message to heart and we responded.
Okay, congratulations, thank you.
Dziękuję.
Witamy na drugiej części konferencji po meczu Energa Basket Ligi Polski Cukier Pszczółka Start Lublin, Twarde Pierniki Toruń, wynik osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt pięć. Z nami trener drużyny gospodarzy Dawid Dedek i kapitan drużyny Mateusz Dziemba. Panie trenerze, dwa punkty zabrakło, a było blisko. Poproszę o ocenę.
Dobrze, ja standardowo chcę podziękować kibicom, którzy przyjechali. Jest taki czas, że są inne rzeczy na głowie niż, niż sport i wielkie brawa i wielkie podziękowanie dla wszystkich, którzy jednak znajdą czas i, i chęć przyjść na, na, na halę i wspierać drużynę, pomimo tego, że e, drużyna w tej chwili e, przechodzi kryzys. Więc e, wielkie brawa i podziękowanie dla wszystkich, którzy, którzy byli tutaj. Co do samego meczu, e, aha, jeszcze jedna rzecz co do, co do kibiców. E, według mnie, a mogę się mylić, prawdziwych kibiców się właśnie poznaje wtedy, że są na dobre i złe i, i właśnie przychodząc wtedy, kiedy drużynie nie idzie, daje się, daje się właśnie e, wiarę, ale to lepiej może zapytać zawodnika, jak to czuje, bo, bo e, to wsparcie zawsze w Lublinie było i zawodnicy to odczuwali i bardzo e, się cieszę, że, że, że dalej jest ta chęć przychodzenia na mecze i, i wspierania e, zawodników w, tych, w, tych, w tej walce. Więc teraz do meczu. Myślę, że zaczęliśmy mecz dobrze, byliśmy przygotowani na to, co oni grają. W drugiej kwarcie mieliśmy trochę problemu z, z założeniami, które, które chcieliśmy zrealizować. Pozwalaliśmy im na łatwe punkty. Parę razy też w ataku popełniliśmy błędy, z czego oni mieli łatwe punkty szybkiego ataku i myślę, że główny taki, główna przyczyna dzisiejszej porażki jest właśnie w tym, że w ataku popełniliśmy Kilka strat, z czego oni zdobyli siedemnaście aż punktów szybkiego ataku i to jest ta różnica, gdzie, gdzie tak naprawdę przegraliśmy ten mecz. I jeszcze raz, nasz problem nie jest gra w obronie, nasz problem jest, jest gra w ataku. Ten tydzień pracowaliśmy nad dzieleniem się piłką i to było widać w pierwszej kwarcie, gdzie to szło. Troszkę wróciliśmy do tego w, w ostatniej kwarcie, natomiast w drugiej i trzeciej mieliśmy z tym trochę problemów. Pomimo tego wielkie podziękowanie dla zawodników, którzy wyszli na boisko i, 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 i walczyli od początku do końca, nawet w momentach, gdzie nam nie szło, więc nie ma, nie ma co tutaj dużo gadać, trzeba poprawić, trzeba poprawić te elementy w ataku i myślę, że też zwycięstwa przyjdą. Dziękuję.
Dziękuję, Mateusz. Wczoraj, przedwczoraj na klubowych stronach e, można było posłuchać e, rozmowy z tobą, w której mówiłeś, że nie chcesz się przemotywowywać. I dzisiaj chyba tak było. Najlepszy zawodnik na boisku, osiemnaście punktów, ale wiem, że zaraz powiesz, że nic to nie znaczy, bo drużyna przegrała. Jaka jest twoja opinia o spotkaniu?
Zawsze jest motywacja przed meczem, tym bardziej, że a, mamy taką sytuację, jaką mamy i każdemu zależy na tym, żeby w końcu wygrać, bo ciężko się już tłumaczyć z tych porażek. Każdy na pewno chce wyjść z tego dołka i, i serducho zostawia, a jak się przegrywa, no to te emocje są już bardziej podrażnione i, i tak jak już wspomniałeś, no to się uzewnętrznia i na pewno mm, chcemy to jak najszybciej zmienić, a to jest jakby długotrwały proces, gdzie, gdzie trzeba popracować, ten, ten, ten zespół związać i, i dzisiaj to, to w miarę wychodziło, bo przepracowaliśmy, jak już coach powiedział, cały tydzień bardzo dobrze i, i to było dzisiaj widać na parkiecie, aczkolwiek no, nie da się ukryć, że, że gramy falami. Tutaj w Dąbrowie rzucamy stówkę, potem w Warszawie z kolei sześćdziesiąt i znowu ponad osiemdziesiąt, więc musimy te przestoje dzisiaj szczególnie w tej, w tej drugiej kwarcie po prostu bardziej kontrolować i, i nie dać się ponieść tym emocjom, o których już wspomniałem i, i kontrolować, tym bardziej, gdzie wygry-, wygrywaliśmy już piętnastoma punktami i powinniśmy tą, tą przewagę powolutku zwiększać, zwiększać do dwudziestu, dwudziestu pięciu, zamiast po prostu no, wariować w pewnych momentach i popełniać proste straty, yy, gdzie Toruń szybko, szybko wrócił do gry, mając właśnie punkty z kontrataku. Musimy się tego po prostu przestrzegać.
No to życzymy w takim razie spokoju w dalszej pracy i trzymamy kciuki za zwycięstwo. Dziękuję.
Dziękuję.